Tomaszewski miażdży Lewandowskiego. Nie może być kapitanem. Lewandowski nie zasługuje na opaskę. I nie powinien jej już nigdy dostać. Te słowa Jana Tomaszewskiego mogą wywołać burzę, ale też postawić kropkę nad i w najtrudniejszym temacie kadry. Kto ma być kapitanem reprezentacji Polski? Dla Tomaszewskiego sprawa jest jasna. Zieliński został wybrany i powinien dokończyć eliminację. Lewandowski? Według legendy zawiódł. Reprezentacja Polski w chaosie. Robert Lewandowski, największa gwiazda, nie pojawił się na ostatnim zgrupowaniu w czerwcu 2025 roku, zrezygnował z gry pod wodzą Michała Probierza po odebraniu mu opaski kapitańskiej. Probierz, w akcie desperacji, przekazał opaskę Piotrowi Zielińskiemu, ale to nie pomogło, Polska przegrała z Finlandią 2-1 w eliminacjach MŚ, a Probierz podał się do dymisji. Teraz Jan Urban, nowy selekcjoner, musi posprzątać ten bałagan, a Jan Tomaszewski, legenda polskiej piłki, rzuca bombę w Super Expressie. Najlepszy piłkarz w historii polskiej piłki nie powinien moim zdaniem tak postąpić i nie powinien już pełnić funkcji kapitana drużyny podczas tych eliminacji. Moim zdaniem Probierz dokonał dobrego wyboru i w tamtym momencie chciał pobudzić zespół. To złoto, bo Tomaszewski nie oszczędza lewego, Polak, z 158 meczami i 85 golami w kadrze, porzucił drużynę w kryzysie, a Zieliński, 99 meczów, 14 goli.